240 zł za dwie osoby, tyle kosztuje jeden z najtańszych, a jednocześnie kosmiczny hotel w Singapurze. Słuchajcie, taki hotel kapsułowy, kapsuła dwuosobowa, jest lusterko, pozdro, jest telewizor, to wszystko jest strasznie badziewne i plastikowe. Kontakt, prąd, jakieś badziewka. Tych kapsuł tu jest nawalone 100 tysięcy. Miejsca bardzo mało, teraz wybrałem taki moment, gdzie już się ludzie wymeldowali. Do każdej kapsuły przynależy taka malutka, równie plastikowa szafeczka. No i tak się mieszka w jednym z najdroższych chyba państw Azji, tak mi się wydaje, bo Singapur jest ultra drogi, drogi, porównując go czy do Malezji, Tajlandii, czy jakiegokolwiek innego kraju tutaj obok. Jak w każdym hostelu jest oczywiście strefa wspólna, tutaj wyjątkowo mała, biorąc pod uwagę, że mamy 3 piętra takich kapsuł. Tak to wygląda. Kanapa, stolik, kontakty, można się podładować, popracować, można nawet coś kupić, także nie jest źle.